Są granice, których przekroczyć nie wolno.
Prezydent Karol Nawrocki postanowił zawetować ustawę o D S A. Poseł Trela w odpowiedzi postanowił skorzystać z artykułu sto trzydzieści pięć paragraf drugi Kodeksu Karnego i opublikować przerobione zdjęcie, które znieważa urzędującego prezydenta. Kto publicznie znieważa prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. I żeby było jasne, do zastosowania tego przepisu wobec posła Treli nie jest potrzebna ustawa o D S A, tak samo jak do ścigania czynów pedofilskich. Wystarczy kodeks karny oraz sprawnie działająca policja, prokuratura i państwo.
Można wetować ustawę, która ma uczynić państwo sprawniejszym w walce z pedofilią w sieci, propagandą i dezinformacją rosyjską w sieci. Nie, nie, nie rozumiem tego.
Rządzący muszą zrozumieć, że nie jestem ich notariuszem.